Tytułowe warstwy to warstwy moich prac, które są wycinane nożyczkami i nożykiem, ale też warstwy mojego rozwoju, moich nakładających się na siebie myśli, przeżyć i myślę, że też warstwy każdego z nas. Nasze życie polega na nawarstwianiu się różnych sytuacji i o tym chciałabym na tej wystawie opowiedzieć. Obraz, który jest identyfikacją wizualną wystawy, to rewers mojego portretu. Druga strona, którą widz najczęściej nie może zobaczyć. W tych portretach odwrotnych interesuje mnie cień, ta tak zwana ciemna strona księżyca. To, czego w naszej psychice nie możemy zobaczyć na co dzień, to, czego nie widzi żaden obserwator, nawet najbardziej wnikliwy artysta, to, co próbujemy przed sobą ukryć. Czy można to sportretować, czy da się to zapisać, czy umiemy sami przed sobą nawet o tym opowiedzieć. Często to dla nas samych jest też ciemna strona naszej osobowości. Takie są te portrety. Postać ludzka w moich pracach jest niesamowicie ważna od samego początku. Ja bardzo lubię twarze ludzkie, ja się lubię im przyglądać. Uważam, że mamy niesamowite piękno w sobie. Bardzo chciałabym za każdym razem je wydobyć. Człowiek za pomocą twarzy pokazuje swoją duszę. Technika wycinania jest mi bardzo bliska, od zawsze to robiłam, malując obrazy równolegle też. Wydaje mi się to ciekawe, tworzyć plamę barwną, nie, za, nie, nie do końca za pomocą pędzla, chociaż wcześniej papiery są malowane przeze mnie, tylko właśnie za pomocą nożyczek, przez co e, plama jest dokładnie skonstruowana, jakbym chciała, ma formę uproszczoną i mogę ją naklejać jedną na drugą i tworzyć dzięki temu też e, przestrzeń w obrazie, taką namacalną przestrzeń, reliefową.